Dzień dobry kochani, witam Was w środę. Za oknem biała zima totalnie, słuchajcie, jest tyle śniegu, że jest to po prostu coś niesamowitego. Sople lodu na dachu. A ja wybieram się dzisiaj ponownie do lumpeksu w poszukiwaniu jakichś fajnych perełek, ale tym razem będę uważniejsza i postaram się kupować ubrania bez dziur, jakościowe. <laughs> Chcę się tu skupić na konkretnych markach, także na pewno sportowe, typu Gymshark, typu Gym Glamour, chociaż Gym Glamour chyba się nigdy nie spotkałam w lumpeksie, ale jakieś takie fajne sportowe ciuchy, bo jednak wiecie, dużo chodzę na siłkę i ponadto chciałabym może dostać jakąś fajną sukienkę na siebie, już taką na okres wiosenno-letni, żeby już wiecie, się tak pomału nastawić, przygotować do tej wiosny. Ponadto Levi's na pewno, zawsze patrzę, czy są jakieś fajne dżinsy z Levisa. Chciałabym też może skupić się na takich markach, których też wcześniej nie znałam, a słyszałam, że są dobre. Mam tam kilka zapisanych, między innymi jest to COS, chyba tak to się czyta. Oczywiście standardowo będę szukała też fajnych swetrów z Other Stories. I zobaczymy ogólnie, co będzie, bo nie wiem, bo mamy środę, jest 3 dni po dostawie, 4 w sumie. No dostawa w sobotę, także możecie sobie przeliczyć. No i ustaliłam sobie taki budżet, że powiedzmy do 200 zł, także zobaczymy, bo jeśli będzie jakaś ciężka rzecz, no to wezmę jakościowo i tak dalej. Także ostatnio no mój haul był trochę chaotyczny i poszłam na żywioł, nie powiem, że nie. <laughs> Więc dzisiaj troszkę bardziej się na tym skupię, też będę miała więcej czasu przede wszystkim, bo jest chyba przed 10. Jest środek tygodnia, także też dużo ludzi nie powinno być. Idę do tego lumpeksu, do którego chodziłam wcześniej, nie tego z ostatniego haulu, gdzie kupiłam tak wiele ubrań. Najważniejsze, że będę miała więcej czasu, poprzymierzam sobie to wszystko na spokojnie, poprzeglądam i zobaczymy, co uda mi się dorwać. Także zapraszam na wspólne lumpy.
Hej, witam Was w haulu. Nagrywam go dzień później, bo postanowiłam najpierw wszystkie rzeczy sobie wyprać, także kupiłam całkiem sporo, wszystko już właśnie mam poprane, także super. Wszystkie rzeczy jak zwykle były na wagę, spodnie były wycenione po 20 zł. Lecimy po kolei i pierwsza rzecz, którą dorwałam, jest to taka śliczna bluzka z Tommy'ego Hilfigera w takie paseczki. Bardzo mi się podobał też ten dekolt w serek i tutaj mamy rozmiar M. To jest 100% bawełny. I ja lubię takie basic bluzki. Proszę bardzo. Pokazuję jeszcze na metce. Tym razem faktycznie muszę przyznać, że rzeczy przeglądałam, przymierzałam w przymierzalni, miałam też więcej czasu, nie było za dużo ludzi, więc też nie czułam takiej presji, powiedzmy, że wszystko będzie wykupione, tylko faktycznie ze spokojem pomału, przeglądając każdą rzecz, zastanawiając się, co by tu wybrać. Wybrałam rzeczy, które stwierdziłam, że są w moim typie i one nie każdemu pewnie będą się podobać, ale jakby tyle, ile ludzi, tyle opinii, tak naprawdę. Lecimy dalej, mamy tutaj sweterek z Zary. On jest w rozmiarze L, ale ja myślę, że bardziej wypada jak M-ka. W składzie mamy 69% wełny i 31% poliamid. W takim szarym odcieniu, tak on wygląda. Uważam, że jest bardzo fajny, bo jest taki prosty, klasyczny, pasujący do wielu stylizacji. No i jeszcze mamy bardzo fajny skład, Zarka, także super. Wszystkie ubrania kosztowały od 7 do 15 zł. Jeśli coś było droższe, to powiem Wam o tym. Później wzięłam spodnie, takie sztruksowe, słuchajcie, normalnie jak kiedyś, jak byłam mniejsza. Miałam tak około 12 lat, coś takiego. Jak byłam jeszcze w podstawówce, to często nosiłam sztruksowe spodnie. I dorwałam takie piękne z Pretty Little Thing w rozmiarze 34 i one są nowe z metkami, także super. Tak one wyglądają z przodu, mają bardzo wysoki stan.
W ogóle bardzo mi się podoba ten odcień. One mają takie szerokie nogawki, bardzo ładnie się układają. I pokażę Wam na mnie, to też będzie prościej, ale no super, że można też dorwać właśnie rzeczy z metkami w lumpeksie. Później dorwałam takie leginsy, one są z Nike w rozmiarze S. Dodatkowo mają ściągacz w talii, dzięki czemu możemy sobie związać i dopasować do naszej figury. Tutaj mamy 82% poliester, 18% elastan, meteczka w środku, tak one wyglądają. No tak jak mówiłam, tutaj właśnie mają ten sznurek, znaczek Nike. W ogóle fajne, bo takie neutralne, czarne, trochę białego. Tak z tyłu wyglądają. Tak jak Wam wspominałam, właśnie szukałam leginsów, swetrów, spodni, jeansów i właśnie też mówiłam, że jeansy z Levisa będę szukać i znalazłam jedną świetną parę. I są to Leviski 710 Super Skinny w rozmiarze 26. One mają taki niższy stan, ale bardzo ładnie układają się na pupie. Są elastyczne. I jeszcze są trochę mokre, <laughs> przez to, że jeszcze nie wyschły do końca. Mamy tutaj 68% bawełny i 16% poliester i 14% wiskoza. Tak one wyglądają z tyłu. Nie sugerujcie się tym, że one są tutaj ciemne, no bo tak jak mówiłam, one jeszcze do końca nie wyschły. Ale zobaczcie, w jakim świetnym stanie jest też ten znaczek nasz z Levisa. Z przodu wyglądają tak i one mają takie wąskie nogawki, bo to są takie typowe rurki. Także stan idealny. Później wzięłam sobie taką basic bluzkę z Zary w rozmiarze S i powiem Wam, że uwielbiam najbardziej nosić takie zwykłe topy. Czy to na lato, czy do jakichś zwykłych jeansów, jako taką podstawę stylizacji. Zobaczcie, jaka ładna. W ogóle bardzo mi się spodobały te szycia tutaj. Te wzorki, nazwijmy to. Bardzo ładnie się układa. No lubię takie bluzeczki. Ona jest w takim kremowym odcieniu. Kolejne dwie bluzki z Tomiego. Nie wiem, co mnie wzięło na te paski, ale <laughs> wszystkie kupiłam prawie takie same, słuchajcie. Też mamy Tommy. Tutaj ta bluzeczka w porównaniu do tych pozostałych jest naprawdę taka leciutka, przewiewna i ma rękaw 3/4, także tak to wygląda. W stanie idealnym. Tutaj mamy metkę, rozmiar S. No i tak jak mówię, ona jest naprawdę leciutka i taka przewiewna, więc fajnie sprawdzi się czy na wiosnę, czy nawet na lato. Myślę, że będzie ok. Później kolejna w paski, tym razem w rozmiarze XS. Ona jest z długim rękawem już. Na metce mamy, że jest to 100% bawełny.
I pokażę Wam, jak ona wygląda. Tylko obrócę sobie ją tutaj. Ale słuchajcie, pachną te wszystkie ubrania. Tak to wygląda. No i ona wypada jak taka XS, S, także jest taka bardziej dopasowana. Później wzięłam sobie takie body. Ja ogólnie powiem Wam, że nie przepadam za noszeniem body i raczej mało mam ich w swojej szafie, ale tutaj mi się spodobał bardzo ten kolor. I jeszcze są z takim golfem, co już w ogóle normalnie bym tego nie wzięła, no bo wiadomo, jak mamy już makijaż i przełożymy ten golf przez głowę, no to od razu mamy ślad. Ale bardzo był ładny, bo stwierdziłam, że idealny na jakieś takie wyjście, takie bardziej eleganckie mi się one wydały. One są z H&M w rozmiarze XS i one są tak fajnie dopasowane do ciała. Pokażę Wam, jak to wygląda na mnie. Powiem Wam, że są naprawdę świetne. I coś innego. Fajne, wiecie, czerwone usta zrobić, nawet związać włosy na jakąś randkę, spotkanie. No, myślę, że się sprawdzą spoko. Do jakichś jeansów czy do spódniczki, więc można eksperymentować. To jest mój must have. Dorwałam świetny komplet dresowy. W ogóle bardzo mi się podoba to połączenie kolorów. Dajcie znać, co wy o nim myślicie. To jest taki róż z bordem. One są z Adidasa w rozmiarze 2XS, ale wypadają jak XS-ka. I one mają takie zwężane nogawki tutaj na gumeczki. Tak wygląda dół. I do tego mamy taką bardziej oversize'ową bluzę na górę i ona faktycznie jest luźniejsza, mimo że jest w tym samym rozmiarze, więc widać, że ona po prostu jest tak szyta. Zapniemy sobie i wtedy Wam pokażę. Ona jest też z kapturem. Widzicie, ona ma takie luźniejsze rękawy tutaj, więc one tutaj się tak fajnie układają. No mega jest ten komplet, bardzo mi się podoba. Tutaj mamy jeszcze metkę. Proszę bardzo. Później wzięłam kolejną bluzę, tym razem z Nike, też w takim połączeniu czerwieni z różem. Tutaj akurat mamy pudrowy róż. I jakoś ostatnio mi się bardzo podoba to połączenie kolorystyczne. Tak ona wygląda, ona jest tutaj zapinana przy szyi. Tutaj mamy metkę. Bardzo ładna. I z tyłu wygląda tak.
Później wzięłam koszulę. Stwierdziłam, że ona jest taka wiosenna. Dodatkowo jest 100% bawełny, więc przewiewna, wiadomo, bardzo leciutka. 7 zł ona kosztowała, także jest naprawdę bardzo lekka. I ona jest z Marc O' Polo. W takie śliczne groszki. Zobaczcie. No co prawda jest jeszcze nie wyprasowana, ale bardzo ładnie się prezentuje. Tutaj mamy jeszcze znaczek. I ona ma tutaj takie rozcięcia po bokach. No i na metce mamy, że jest to 100% bawełny. Widać to? Mam nadzieję, że to widać. Także stwierdziłam, no taka na wiosnę, albo do jakichś jeansów, czy do krótkich spodenek. Bardzo ładna. Te groszki są takie granatowe. I na koniec wzięłam męską koszulkę w takim błękitnym odcieniu. Ona jest polo i jest z Lacoste. Na takie guziki. Ona jest w ogóle duża, bo jest w rozmiarze chyba XL. Tak, rozmiar XL. Ale zobaczcie, jaka ładna. Też już tak wiosna idzie chyba. Właśnie mi się tak kojarzą te ubrania już z taką wiosną. Tutaj już pomału wkraczają takie pastelowe odcienie, więcej kolorów ogólnie, bardziej żywe te ubrania niż tylko czarny i jakieś takie odcienie szarości, tylko właśnie już tak trochę wprowadzam sobie kolorów do szafy. No ale też wiadomo, że nie to wszystko jest tutaj dla mnie. Ponadto właśnie odnosząc się do tego, że nie wszystko jest dla mnie, mój tata jeszcze kupił sobie Lewisy. Pokażę Wam, jak one tu wyglądają, bo on już sobie je zabrał, ale zrobiłam sobie taką krótką przebitkę. I tamte Lewisy kosztowały 20 zł. Są w stanie idealnym, czarne, normalnie jak szyte na niego, także pięknie wyglądają. No i co? To tyle w tym haulu. Dajcie znać, czy Wam się podobał, czy Wam się nie podobał. Czy chcecie więcej takich treści na moim kanale? Ja jestem zadowolona z tych zakupów. Uważam, że tym razem wszystko przemyślałam, że kupiłam to, co faktycznie stwierdziłam, że mi się podoba. I tyle. Także życzę Wam miłego dnia. Buziaki.